Hej, dzisiaj Wam pokażemy filmik z Natalią. Tak, co wiemy o sobie. Więc będziemy zadawać sobie pytania i będziemy jeść albo sól, sól pomieszany z cynamonem, spoko. <laughs> I cynamon. Więc dobra, pierwsze pytanie. Jakiego zodiaku jestem?
Rak.
Dobrze, teraz ty.
Do jakiej klasy chodzę?
Do 6A, czyli artystycznej.
No.
A teraz ja. O której godzinie się urodziłam?
O 10.
Dobrze, teraz ty.
Jestem kwiatonators?
Nie.
Tak. Jestem kwiatonators. Cynamon, żryj.
Nie jem, już tam. Dobra. Więc jem. Ue.
Sól wzięłaś.
Oho, mam mamą. Ue. Dobra. Ue. Teraz ty. Teraz ja czy ty?
Ty.
Co lubię grać w sensie sport?
Piłka.
Jaka?
Nożna.
Dobrze, teraz ty.
Kim bym chciała być w przyszłości?
Piosenkarką.
Nie.
A kim? Sportowcem?
Aktorką.
A. Dobra, co mam jeść?
Sól dajesz.
Bo zaraz się sól skończy.
<laughs>
Dobra, teraz ja. I jaki mam telefon? Podaj całą nazwę.
Samsung Galaxy S1.
Dobrze, teraz ty.
Mam brata czy siostrę?
Siostra. A teraz ja. Co lubię się ubierać?
A, leginsy.
A.
Dżinsy. Sukienka. Spódnica.
Aha. Ale i tak jesz, bo się pierwszym razem z tak. Co wolisz jeść? Sól czy cynamon?
Ty wybierz.
Cynamon.
Kurna.
Zaraz dam ci coś do popicia.
Bo ja tego nie zeżrę.
Zjesz.
No masz do picia? Super.
Dobry cynamon.
No to ty.
Dobra.
Oba ja.
Nie, teraz ty.
W co lubię grać najbardziej?
Stardoll?
Głupi jesteś.
Poczekaj. Tą taką grę, co tam masz na PlayStation.
Już za późno.
Co mam jeść?
Minecraft.
Co mam jeść?
Cynamon.
Nie denerwuj mnie. Łe. Jakie to jest obrzydliwe.
Ja ci to dobiorę teraz.
<laughs> Tak. Dasz mi całą łychę.
<laughs> Ja dam ci. Zeżremy cały ten cynamon. Żryj to.
Zobaczcie, ile cynamonu mi to nawaliła. Patrz.
Ładnie pachnie. Jezu, dobra. Dobra, masz.
<laughs> Dobra, nie, poddaję się. Poddaję się.
Żresz to, ja ci dam picie.
Poddaję się.
Nie!
Poddaję się.
Dobra, ci dam mniej.
Nie no, poddaję się.
Ty masz żreć to ja ci dam, ja to ja.
Nie lubię cynamonu.
I też masz. Mniej. Pół łyżki. Ćwierć łyżki.
Dobra, idziemy. Łe, weź, to szczypie.
A ja miałam całą łyżkę.
Weź, to jest takie niedobre.
Myślałam, że się zapcham tym.
Łe. Połóż gdzieś picie. Gdzie położyłaś picie? O. Dobra. Następne pytanie. Teraz ty czy ja?
Ty.
Ja. Kiedy miesiąc i dzień, kiedy mój brat się urodził? Dokładnie.
Co?
Mhm.
Nie wiem, w lutym?
<laughs>
3 marca?
Marcu? Ale nie trzeciego. No to jest coś.
Sól.
<laughs> Tylko soli.
Cynamon ci.
Sól z cynamonem może być? <laughs> Troszkę cynamonu z solą. No dobra. Więc sypiemy.
Dobra, masz resztki.
To jest sól czy ten?
To jest sól. Chyba że chcesz cynamon. Chcesz ona cynamon?
Mi się to. O fu!
Pycha.
Już cynamon.
<laughs> Smaczne? Weź popij coś.
Dobra.
Dobra, teraz ty.
Jaki jest mój ulubiony kolor?
Niebieski. No to jaki?
Fioletowy.
A, ty jesteś fioletowa. Co mam jeść? Nie zjem cynamonu. Już drugi raz.
Sól z cynamonem.
Weź. Musimy mieszać.
<laughs> Soli nie ma.
Ble. Jedliście kiedyś sól z cynamonem? Nie wiem.
Pycha. Żresz to całe. No.
Jakie to niedobre jest. Nie polecam. Dobra. Teraz... Ja to czuję cały czas buzi.
No i co mi to?
Dobra, teraz moje pytanie. Co dostałam od ciebie na moje 11. urodziny?
Rok temu.
No.
Dałam ci ten.
Widzicie, jak pamięta?
Perfumy?
No, i jeszcze.
No, to coś tam była taka lalka narysowana na tym. Coś jeszcze?
No. I coś jeszcze mi dałaś?
Bransoletkę?
Nie.
Kolczyki?
Nie.
Nie wiem, podaję się.
Błyszczyk. Jeszcze. Dobra.
O Jezu, ten.
To teraz ona jest Lucyna.
Dawaj to. Nie.
<laughs> Tak, to swoje.
To nie zeżrę.
Chociaż połowę łyżki.
Dobra. Całą łyżkę.
No trzymaj to całe. Niedobre są cynamon.
<laughs> Ten sól sama była dobra.
No nie? Dobra.
Dobra.
<laughs> To dla niej wszystko dobre. Dobra. Więc dzięki za oglądanie. Dobra, poczekaj. Poczekamy jeszcze na nią. Więc dzięki za oglądanie. Jeśli chcecie jeszcze takie podobne filmiki, to piszcie w komentarzach. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, więc dzięki za oglądanie. Cześć!